Tricep bench dips. Instrukcje. Pozycja wyjściowa. Oprzyj ręce na krawędzi ławki, trzymając ramiona półzgięte i łokcie jak najbliżej ciała. Nogi lekko ugięte, oparte na piętach. Napięcie mięśni. Opuszczaj ciało powolnym, kontrolowanym ruchem do momentu, aż zgięte łokcie utworzą kąt około 90 stopni. Wstrzymanie ruchu. Wykorzystując pracę mięśni trójgłowych, powróć powoli do pozycji wyjściowej. Zaangażowane mięśnie. Oddychanie. Typowe błędy. Szeroko rozstawione ręce podczas podnoszenia ciała. Rozstawione łokcie w fazie opadania. P4P Cam. Tricep bench dips. Zalecane powtórzenia. Początkujący. Średnio zaawansowany. Zaawansowany.